Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszej przygody z grą e, Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwadzieścia, tryb MyClub. Tak więc moi drodzy, w poprzednim e, odcinku, który możemy uznać za taki odcinek zero chyba, co? E, przystępujemy do odcinka drugiego, w którym no mamy już skład tutaj ustalony. Ja jeszcze między odcinkami tutaj próbowałem się bawić tam różne ustawienia taktyczne i tak dalej i dowiedziałem się, że nie mogę nic zmienić w tej taktyce, ponieważ to zależy wszystko od naszego menedżera. Tak więc jak tutaj sobie wejdziemy na przykład e, w Team Sheet i nie mogę tutaj zmienić pozycji, na przykład Ronaldinho nie możemy dać na tutaj skrzydłowego, tylko L M F-a, no ponieważ jest to zabronione przez znajomość taktyki naszego menedżera. A więc tak tutaj równo z Messim go ustawię. No i cyk, no i tak to będzie musiało wyglądać, moi drodzy. No tak, zdecydowanie. Okej, czyli tak wygląda. Ja tutaj jeszcze zrobiłem sobie e, ławkę rezerwowych, czyli mamy Guerrero, mamy Dybale i mamy najlepszych tutaj zawodników, tych wygenerowanych nam przez grę, plus Kudela e, overall siedemdziesiąt pięć. A więc najwyższy czas na jakąś akcję, na jakiś meczyk. A więc mamy tutaj kilka trybów, tak więc zobaczmy najpierw what's on. Czyli mamy tutaj Online Challenge Cup albo versus Computer Challenge Cup, czyli mamy tryb online i mamy też tryb offline, który możemy, w którym możemy zagrać sobie z komputerem. Ale zobaczmy ten tryb online. No i teraz tak, mamy tutaj League Challenge po prostu, e, Introductory Challenge, Online Challenge. I tutaj mamy też kolejne te online challenge. Dobra, zanim ja sobie zrobię jakikolwiek challenge, chciałbym przetestować e, ten nasz skład. E, mamy tutaj Ranked Match, czyli możemy zagrać po prostu meczek MyClub Co-op, Ranked Match Sim, tutaj z komputerem i MyClub Friendly Match. No dobra, lecimy z Ranked Matchem, myślę, pierwszym. No i teraz tak. Why there no matchmaking? Aha, no dobra. Dobra, similar level, no tak niech będzie, balanced, ok. No i teraz szukamy przeciwnika. Czyżbyśmy już znaleźli? Nie, jeszcze nie. Dobra, znalazło nam przeciwnika, a więc ma słabszy rating, dwieście siedemdziesiąt sześć, courtesy rating A. Dobra, tak więc widzę, że też chyba e, tutaj chłopak, e, no coś tam grał, widzieliśmy, sporo miał porażek. Aha, czyli najpierw e, jesteśmy rookiem przez pierwsze dziesięć gier. Dobra. E, czyli tak, no gameplan tutaj nie za dużo możemy zmienić. Jak na przykład też chciałbym zmienić jakieś instrukcje e, ofensywne, no to nie mogę. No nic nie mogę tutaj usunąć. Albo mark settings mogę chociaż? A mogę. Dobra, czyli Bailey będzie odpowiadał za Aguero.
E, I Demiral również. We dwóch niech tutaj kryją Aguero, nie? No i dobra, reszta w sumie nieważna. Co tutaj jeszcze mógłbym... Kamera settings, dobra. Zaczynamy.
Is imminent.
A więc gramy przeciwko Chapo F C.
Teams indeed with us very soon, having exchanged their various pleasantries.
No i ten pierwszy też mecz będzie taki testowy, znaczy ten pierwszy odcinek meczowy będzie taki testowy, czy wszystko działa jak należy.
What I have to tell you is that the weather may not be great for the duration of the evening. Clouds yet to open to sight to behold. Has a go!
No, pierwsza akcja, jest oddany strzał, ale na szczęście bardzo mocny.
A whisker high. That's just plain unlucky. There were many, me included, who thought that was going in.
A tu w trakcie meczu, jak widzicie, w prawym górnym rogu dostaję co chwilę jakieś nowe punkty G P.
Look, he, he has a great reputation for bringing out the best in players, with the emphasis always on the team. It's Maradona!
Maradona pierwszy strzał, ale za słaby.
The keeper barely had to move. Valero. He's got it and he shoots.
Ale piła, uwaga, pole karne i za słaby strzał na szczęście.
The ball's come out.
No, najlepsza akcja naszego przeciwnika.
Valero.
No, dobre przejęcie. Totti. Totti jeszcze się utrzymuje i był faulowany? Tak jest, dobra, będzie tutaj dobra okazja do oddania strzału z rzutu wolnego.
Arsenal have a free kick. Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score.
No i Messi. Dobra, zobaczmy.
And obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Oj, za lekko.
And it's Totti. Has he picked him out? Well, the crowd clearly like what they just saw.
Maradona z dystansu.
Some
Maradona! Ładny strzał, ale prosto w bramkę.
very well to get to that. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
No tutaj zapowiada się dobra akcja przeciwnika.
Going through. Striding forward, facing goal.
Zobaczmy. Oj, oj, oj.
Shot goal!
I bramka. <laughs> Niestety bramka na zakończenie pierwszej połowy.
Well, let me assure you that scoring just before half-time is always they come.
Kun Aguero.
And it's half-time here.
A więc koniec pierwszej połowy jeden do zera.
So there you have it.
Jak na razie dla Chapo F C.
No skill of football. Still had its moments, but ultimately produced just one goal.
Zobaczmy statystyki. Po cztery strzały, dwa celne,
Decent game up to now.
czterdzieści dwa, pro, aha nie, czterdzieści dwa podania, czterdzieści trzy procent posiadania naszej drużyny.
It's a dressing room that needs rousing at half-time because it clearly they've not really had it so far.
No jak na razie bez zmian, lecimy z drugą połową.
And if the pep talk works, we may... And it's Aguero. Aguero. It's Aguero!
Ja pierdzielę, Aguero bliski zdobycia drugiej bramki. Dobra, więc mamy zmianę, wchodzi Dybala na lewą stronę, Ronaldinho przesunięty na A M F za Maradonę, który spisywał się słabiutko.
Has a pop!
I dwa do zera.
Really well taken goal.
Kurde.
Two to the good. Now, Aguero has a goal!
Co ty gadasz? Ale mnie jedzie.
Four more.
Ale mnie gniecie.
Totti.
Now it's Messi. Oh, sweet feet.
Messi, Messi oddaje strzał, ale znów prościutko w bramkarza.
Class save.
No i koniec meczu, moi drodzy, a więc ten pierwszy mecz zakończył się porażką trzy do zera.
Outmaneuvered, outwitted. They just couldn't find any way into the game.
Zobaczmy statystyki, bo nie było <laughs> najgorzej, jeśli chodzi o statystyki, no ale wynik mówi sam za siebie.
They are comprehensively beaten. Your reflections then, Jim? It's a poor result.
czterdzieści procent posiadania, pięć strzałów, trzy na światło bramki, dziesięć naszego przeciwnika, a więc no dałem, dałem się tutaj porobić, ale myślę, że jak na pierwszy mecz nie było jakoś mega najgorzej.
They offered very little goal threat. Defenders underwhelmed the performance that would drain confidence pretty quickly. At the business end, they just can't close the deal. With that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
Oceny nie powalają. No i zobaczmy, tutaj zawodnicy dostają doświadczenie po każdym meczu. No i Giorza dostał poziom. I nie wiem, czy to wzmocniło mu overall, ale w tym momencie ma sześćdziesiąt dziewięć i to jest drugi poziom na sześćdziesiąt dwa możliwe. Tak więc jedyny zawodnik, który wbił poziom. Co jeszcze? Aha, czyli tutaj Giorza jest. Jest ten poziom, drugi i tutaj możemy zobaczyć, jakie atrybuty mu się poprawiły, czyli szybkość, offensive awareness oraz ball winning. Tak więc spoko. Czyli straciłem w ratingu czterdzieści cztery punkty. Niestety. No dobrze, ale to był pierwszy mecz, jeszcze wiele przed nami. G P dostaliśmy tysiąc sto czterdzieści. Dobrze. Proszę bardzo, jest nowy scout, agresja. No to spoko. Czy coś tutaj nam się zmieniło? Nie zmieniło, ale mamy ofertę przedłużenia kontraktu z tym naszym menedżerem. Tak więc dobra, lecimy dalej. Ok, czyli to wszystko. Jakiś nowy rekordzik tutaj padł. E, aha, czyli zagraj e, ranked match, czyli pięćdziesiąt końców e, ląduje na naszym koncie. No i dobra, co tutaj dalej możemy grać? Czyli to był mecz rankingowy. No to co? Chyba w tym odcinku sobie zagramy, tak nie wiem ile, z trzy mecze, może cztery mecze rankingowe. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I pod koniec e, zastanowimy się, co dalej. No dobra, szukamy kolejnego przeciwnika. Dobra, mamy znalezionego przeciwnika. Manimanx, rating ma troszkę wyższy od nas. E, no i ma kilka wygranych spotkań. Jest e, chyba z Grecji. Tak przynajmniej się wydaje. Dobra, zobaczmy jego składzik na szybko. Henderson, Maguire, Ferrari, Pinto, Nowak, Gaziński, Elneny, Caprari, Forrest, Tadic, Burgstaller.
And running already.
Well, Peter, this is a game where Tadic!
Ja pierdzielę, szybko rozpoczął nasz przeciwnik strzelanie.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for.
I już w szóstej minucie mamy jeden do zera.
A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Tadic, no po ładnej akcji, ładny strzał, jeden zero.
Yet, yet.
Real chance!
Co ty gadasz, ale mnie gniotą.
Really well taken goal.
Aż nie wierzę, w jaki łatwy sposób można zdobywać tutaj bramki w pesie.
And with the match still in its infancy, they are easing away.
No ale niedobrze, bo one są przeciwko naszemu zespołowi.
Beautifully dispatched. There was no reaching
Ja pierdzielę, czy to na pewno był dobry pomysł brać się za tego pesa.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
No ale dobra, trening czyni mistrza, gramy dalej.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Olympiacos.
Dobra, mamy naszą akcję w końcu, no i akcja zakończona celnym strzałem, ale jednak za słabym.
Shot a goal! And it's Maradona.
Ale akcja Totti siedzi!
He has a hit!
Oh yeah!
Sticks it away!
Mamy pierwszą bramkę w pesie w trybie MyClub i zdobywa ją Francesco Totti pod koniec pierwszej połowy drugiego meczu.
He came, he saw, he delivered. Speed. Messi. Oh, that's neat.
Ronaldinho przed polem karnym, Ronaldinho oddał strzał, ale prosto w bramkarza.
Shoot! Oh, no shortage of confidence. Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Ależ piękny Junior Russo przed polem karnym oddaje strzał, ale za mocno.
Spot on for big chance! And
And they're playing as if they're defending a lead. They've got to get it up the pitch.
Uwaga, Maradona przed polem karnym, chyba faulowany, ale jeszcze oddał strzał.
really is Maradona with a shot!
Ale nie miał z tym problemów Henderson.
Same again, same outcome. Hit him through. He's come through and he's had a quick look inside. Cut out in the nick of time.
I koniec meczu niestety.
And that's it.
Ale drugi mecz przegrywamy no już mniejszą ilością bramek, bo dwa do jednego, tak więc jest progres.
Both teams had their moments. Now final on goal.
<laughs> Zobaczymy, co będzie w kolejnym.
All of that, Jim, after which you just get stuck and chase
Czyli statystyki tego spotkania, pięćdziesiąt dwa procent czterdzieści osiem procent, więcej strzałów nawet oddaliśmy od naszego przeciwnika.
Very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
Podania osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa celne.
So from us both, a very good evening.
Oceny u nas jest nawet szóstka Bittencourta, Ronaldinho ma szóstkę, sześć i pół Maradona, Maradona i siedem Totti. Kolejne punkty doświadczenia, czyli tutaj drugie poziomy wbił Clave oraz Bittencourt właśnie i Memiral oraz Bailey. Tak więc jest kilka nowych poziomów. E, czyli Demiral, ciekawe ile poziomów tutaj trzeba wbić, żeby na przykład overall się podniósł, jeśli to jest w ogóle możliwe. No ja jestem nowy w pesie, tak więc takie e, różne pytania sobie będę tutaj zadawał, nie? Dobra, znów nam niestety rating tutaj spadło trzydzieści dwa, trzysta dwadzieścia cztery już tylko. No i tak jak mówiłem, w tym meczu zagramy sobie cztery spotkania, tak więc jeszcze dwa przed nami. Mamy kolejnego skauta na Ligę Hiszpańską. Aha, czyli każdy, każdy tutaj mecz kończy się zdobyciem jakiegoś skauta. Dobra, dobra. Czyli tam mamy jeszcze jakieś mini zadania dla naszego menedżera. Ok, kolejny rekord, pyk, pyk, pięćdziesiąt, dobra.
Ok, czyli mamy sto, czyli jeszcze zobaczę, czy jakiegoś nowego zawodnika tutaj moglibyśmy dostać, czyli agenci. No właśnie, i tutaj będą ci Manchester United, nie? No to zdobyłem stówę od razu, myślę, wydajemy ją na paczkę z, z prawdopodobną ikoną z Manchester United, ale nie będzie ikony. Mamy za to piłkarza. Zobaczmy jakiego. Jest to Pablo Mari, też środkowy obrońca z Arsenalu, dwadzieścia sześć lat, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. No dobra, no myślę, że on trafi na ławkę rezerwowych. No dobrze, a więc to jest to. Aha, i widzę, że mam tutaj już dwadzieścia pięć tysięcy, a więc może zainwestujemy w jakiegoś... O właśnie, może w bramkarza, co? Bo bramkarza mamy naprawdę słabego. Dobra, czyli tutaj też są jacyś bramkarze dobrzy do sprowadzenia, tak więc mamy De Gea, Oblaka, Alissona, Neuera, Andersona. No dobra, jest tutaj spora ilość fajnych bramkarzy. Płacimy za to G P pointsami. Tak, dwadzieścia pięć tysięcy właśnie poszło. I zobaczmy, czy to była dobra decyzja. Tak więc bramkarz. Jakiś lepszy nam tutaj się przyda, włoski. Zobaczmy. Z Napoli Ospina. Jaki będzie miał tutaj overall? osiemdziesiąt dwa, a więc całkiem spoko. Od razu wejdzie do naszego pierwszego składu. Tak więc, aha, i tutaj mamy trzech bramkarzy, Campania i Jansen, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć overalla. Dobrze. Ok, czyli spoko, nowi zawodnicy już są u nas w składzie. Proszę bardzo, kolejny rekordzik. dziesięciu zawodników teraz podpisz używając agenta, to się właśnie stało. Kolejna nagroda na naszym koncie. Dobra, czyli wchodzimy do składu. E, czyli co? Tutaj Demira w następnym meczu nie może chyba wyjść, bo ma kartki, tak? O to tutaj chodzi, chyba dobrze zrozumiałem. Dobra, czyli mamy Ospinę. E, od razu wchodzi do pierwszego składu. Dobra, czyli tutaj, aha, czyli tutaj jest ten rezerwowy bramkarz, no to na rezerwie myślę, że go nie potrzebuję. Czyli ten C B wchodzi tutaj, ty wchodzisz tutaj, bo ten nie może zagrać, nie? <clears throat> Aha, i zobaczcie, tutaj też zawodnicy tracą siły, tak jak i w FIFA, czyli też są jakieś karty, które możemy użyć na dodanie e, kondycji naszym zawodnikom. No i to wszystko.
Tutaj więcej zawodników już nie trzeba, czyli nasza siła drużyny wskoczyła na dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć, to są dalej trzy gwiazdki. E, chemia sześćdziesiąt dwa. No i myślę, że tak to zostawię. A więc przechodzimy do trzeciego meczu i to będzie dalej ranked match. Przeciwnik znaleziony, czterysta trzydzieści dwa ratingu, ale trzygwiazdkowy zespół. Dobra, czyli ma tutaj kilka porażek na koncie, ale też kilka zwycięstw. Zobaczmy jego skład, a więc Lewaszow, Kościelny, Ricarte, Sergio Ramos, Boja, Melgarejo, Leki, Ronaldinho, Maradona, Messi i Teixeira.
In front of him means that opposition attacks often break down before he even has to.
And the shot!
No, pierwsza akcja przeciwnika zakończona celnym strzałem, ale ładnie
Oh, denied brilliantly!
Yeah, that was high-class goalkeeping there to back up his, his...
Ospina pokazuje się w swojej pierwszej interwencji. No dobra, mamy kolejny rzut wolny.
He has great set-piece prowess. I think you know what's coming, but stopping it, another matter.
Teraz troszeczkę mocniej uderzymy. I uwaga, ale w poprzeczkę!
Messi! Against the crossbar!
No, to była już dużo lepsza próba.
Cause to worry or two. Totti gets away from his opponent.
Ronaldinho, Ronaldinho przed polem karnym, Maradona oddaje strzał, ale niecelny.
Plays it back. Has a go! Oh, that is rather wayward.
Ależ to była nasza najlepsza okazja w tym meczu, niewykorzystana.
Away from here. And it's Totti. Maradona. It's Maradona!
Maradona znowu, lewa noga, tym razem w światło bramki, ale lepszy bramkarz.
Very well to get to that. Well, you... The half-time whistle goes. So neither team has broken through.
Koniec pierwszej połowy, jak na razie zero do zera.
Certainly not for the want of trying.
U nas trzy strzały, jeden tylko w światło bramki, cztery trzy po drugiej stronie.
Interesting game up to now. Goals.
Dużo więcej podań też z drugiej strony.
So there was the first half.
No cóż, kontynuujmy ten mecz.
Well, both sides have been do something a little more magical.
Arsenal get it. It's Maradona!
Maradona! Znowu tylko bramkarz.
He's pulled off a fly. And that should be the keepers. And they've been caught out here.
O, uwaga, błąd przeciwnika.
Dybala for goal!
Dybala, ale niecelnie.
Pressing in place here.
And it's played forward. Well positioned to make that interception. And he's searching.
Dybala! Dybala!
Dybala!
O kurde, nie ma bramki, no nie wierzę w to.
Well, once he went for the shimmy, it looked like a gimme.
Ja już byłem pewien, że, że będzie gol.
A little frustrated.
For sure. Driving on now. What can they conjure from here? Messi.
Uwaga, Messi, Messi sam, Messi musi to wykorzystać, Messi siedzi, tak jest, moi drodzy, jest bramka.
He's through now, is he in? Oh, shooting chance! He scored!
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher.
Tak więc pierwszy raz w PESie wychodzimy na prowadzenie w meczu, a więc jest bramka w
What a time to score.
That really is quite fabulous.
siedemdziesiątej ósmej minucie.
All his own doing.
Leo Messiego, bardzo ładny rajd.
I think he just thought about trying his luck from further out there.
jeden zero.
Ale akcja, kurde. Jeszcze będzie tutaj dośrodkowanie. I uwaga, strzał głową! Ale blisko.
Oh, he's gifted it back.
Ależ błąd, ależ błąd i uwaga, Dybala.
Face to face with the keeper. Has a hit!
Dybala! Nie ma! Ho, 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 za mocno podniesiona piłka, ale tutaj użyłem tego finezyjnego strzału.
And that would have won it.
Po raz pierwszy również, no i tutaj powinno być dwa do zera.
Maradona plays it out to the flank. And the referee brings it to a close.
Koniec meczu, moi drodzy, a więc jest zwycięstwo pierwsze.
Terrific contest.
Oh yeah, zdobyliśmy jeszcze trofeum.
It really might.
Zobaczmy sobie. Tak. Przyznawana za wygranie swojego pierwszego meczu w rankingowego w MyClub i to tylko jedenaście procent ludzi zrobiło.
Happy from this with such a show of defensive solidity and maturity that's hard to upset.
Tak więc jest pierwsze zwycięstwo, bardzo ładnie, dziewięć strzałów, dwa celne tylko.
So we've reached the end of our coverage for today. Many thanks to Jim Beglin alongside me.
czterdzieści dziewięć punktów, czterdzieści dziewięć procent posiadania, sześćdziesiąt cztery podania, a po stronie drugiej sto dwadzieścia pięć, ale czy coś to dało?
We'll see you next time.
No nic, bo my wygraliśmy. Messi najlepsza ocena siedem i pół, sześć i pół Dybala i siedem Ospina, tak więc myślę, że to była dobra opcja, żebyśmy rozejrzeli się za nowym bramkarzem. I kolejne poziomy, a więc Cornet z drugim. No Messi ile potrzebuje na drugi poziom? Giorza, Junior Urso, kolejne poziomy, no więc fajnie, fajnie. Dobrze, tak więc teraz wskoczyliśmy o sześćdziesiąt sześć punktów w ratingu, tak więc elegancko, trzysta dziewięćdziesiąt, tak więc prawie wracamy już tam, gdzie byliśmy, na czterysta. pięć tysięcy siedemset G P dostaliśmy. Offensive Awareness, Scout dwugwiazdkowy. E, okej. Czyli tak, tutaj zrobiliśmy już prawie to zadanie. Pierwsze trzy punkty na naszym koncie. No i miejmy nadzieję, że zakończymy ten odcinek również drugim zwycięstwem. Tak więc, tak jak mówiłem, cztery dzisiaj spotkania rankingowe. No to lecimy dalej od razu. Szukamy przeciwnika. Dobra, mamy przeciwnika. Zobaczmy jakiego. trzysta w ratingu, czyli miał słabsze mecze od nas. Zobaczmy, a nie miał chyba żadnego. A więc u nas jak na razie dwie porażki, jedno zwycięstwo. Zobaczmy skład, czyli Nübel, Girotto, Ajer, Alaba, Cuadrado, Mascarell, Bentancur, Fred, Quaresma, Martins i Maradona. Tak więc no ma całkiem spoko ten skład. No, będziemy grać w śniegu.
Well, we're just about ready to go here in uh, what should be an intriguing game in conditions which may prove testing.
Tak więc podczas tego odcinka też mogliśmy zaobserwować postęp u mnie w grze. Tak więc pierwszy mecz przegrany z Kretesem trzy do zera, drugi dwa do jednego, a więc już strzeliliśmy bramkę.
Plenty of talking points around this game, not the least of them is the snow that we have had.
No i w trzecim, w trzecim wygraliśmy jeden zero.
There were concerns that it could cause the match to be called off.
Tak więc tutaj myślę, że będzie zwycięstwo więcej niż jedną bramką.
I'm glad to report that hasn't been the case. The pitch has been
Now that this game is going to be about one man and One man only.
The Italian Prince.
Francesco Totti, easily one of the, the greatest creative forwards ever.
Ronaldinho.
And you could see him as a pioneer when he went back that false nine role.
Ależ piła na Tottiego, Totti w polu karnym, ale zabrakło już tam przyspieszenia i trochę siły.
You just know he's gonna be involved.
Koniec pierwszej połowy, a więc nie za dużo w sumie się działo w tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
The final action of the first half. Both sides onto the flanks.
zero strzałów u nas, sześć po stronie przeciwnika i zobaczcie to posiadanie.
Have toiled at times, but it's not been a bad game.
Arsenal can be very glad that half-time came when it did. Poor possession and very little firepower means they need a serious build-up in this second half.
No zobaczmy tą akcję. Ronaldinho. Ronaldinho w polu karnym zatrzymał się na przeciwniku, ale to jeszcze nie koniec.
No guts, no glory.
Uwaga, jeszcze dojdziemy. I w poprzeczkę!
In with a header!
Co ty gadasz, Maradona?
That's a half-decent try. Look at the defender bombing forward.
No i uwaga, już nasze pole karne.
He's headed goal!
Uwaga, no i niestety, niestety bramka Maradony.
Taken win! The breakthrough arrives at last!
Ajajaj. No myślałem, że uda tutaj się utrzymać zero z tyłu.
Simplicity itself. Cornier.
Koniec meczu, moi drodzy, niestety koniec meczu, a więc przegraliśmy jeden do zera.
And that will be the final act. What a it.
No i to był taki przeciwnik, z którym mógłbym sobie tutaj poradzić.
Two-sided exciting game, but just got away.
Look, I think a draw might have been a much fairer result today.
No ale jednak okazał się silniejszy. Jeden tylko strzał, no nie, nie było skąd strzelać tych bramek niestety.
Just that one crucial second half goal. That's what cost them.
Tak więc no przegraliśmy to spotkanie, ale ja tutaj się absolutnie nie załamuję. To były moje pierwsze mecze w P E S-ie, a więc Giorza już tutaj ma poziom e, czwarty, Bittencourt trzeci, e, Pablo Mari drugi, Bailey już też ma poziom trzeci. Zobaczmy Bailey'ego. Defensive Awareness już osiemdziesiąt sześć. No i dobra. A więc kończymy ten odcinek z ratingiem trzysta pięćdziesiąt. Cztery mecze mamy rozegrane za sobą. tysiąc sto czterdzieści, kolejny scout, a więc fajnie. Dobra, tutaj nic się nie zmieniło, bo mecz przegrany. No i tak, na koncie mamy trzynaście tysięcy G-pointsów i zero My Team Coinsów. Tak więc dobrze, moi drodzy. Myślę, że to chyba wszystko jak na razie w tym spotkaniu. Dobra, to wszystko sobie ogarniemy może w innych odcinkach. No to co? Myślę, że to by było wszystko. Tak więc cztery mecze rankingowe za nami, trzy porażki, jedno zwycięstwo tylko. No ja muszę trenować, trenować i jeszcze raz trenować. Tak więc myślę, że między tym a następnym odcinkiem pogram sobie właśnie tutaj sporo meczów rankingowych, tak żeby skilla tutaj zrobić w pesie. No dobrze, nie przedłużając, będziemy się żegnać. Tak więc wielkie dzięki za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, siemano!